Znajdujemy się pod adresem Sudecka 90, a oto kościół świętego Augustyna. Obecny kościół był wybudowany między 1907 a 1909 roku jako protestancka świątynia pod wezwaniem świętego Jana. Został sprojektowany przez wrocławskich architektów Richarda Gasse i Alfreda Böttchera, wzorując się na kościele świętego Marcina w Kolonii. Świątynia została poświęcona jako katolicki kościół po II wojnie światowej. Kluczowe różnice po tej transformacji to dodanie głównego ołtarza, wprowadzenie figur obrazów świętych. Dzięki tym zmianom wnętrze stało się bogatsze i zyskało nową katolicką symbolikę.